To białe czy czarne?
Jak nie umiesz wybrać, to idź na całość. Jedno i drugie. To super wygląda.
Przecież ja pracuję w poważnej instytucji.
Ale tak jest fajnie. Poza tym cały dzień chowasz uszy pod włosami. No a przecież możesz łamać reguły i szaleć, a i tak nikt nie zauważy. Nie to co nasz woźny.
A właśnie, ta uwaga w dzienniczku. A, to już ci podpiszę wieczorem.
Teraz jest dobra energia.
Doskonale, dziękuję.
Wiem, że ojciec prosił pana o to spotkanie, ale ja się raczej nie zdecyduję. Tak nagle zarządzać wielką firmą. Jak się widzi tysiące ludzi, to zapomina się zobaczyć człowieka. Rozumie pan.
No tak, ale w końcu musi się pan zdecydować. To może na początku kawa. Czarna, biała?
Czarna.
Bardzo proszę.
Albo z mlekiem.
Oczywiście.
Albo nie, czarna.
Ups. Chlupnęło się.
Dobrze, w takim razie poproszę z mlekiem.
Bardzo dobry wybór.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja do dyrektora.
A właśnie ma teraz spotkanie. Proszę.
Wiem, z moim synem. Próbuję mu przemówić do rozsądku. Ja nie mogę się z nim dogadać, wie pani. Jedyny syn dziedzica zupełny kosmita. Nie chce przejąć firmy. Przecież ja mu podaję na tacy całe Chiny. Zbudowałem imperium na sprzedaży mleka do Chin i jakby on przejął fabrykę i eksport mleka w proszku, to ja bym wreszcie mógł rozkręcić nowy biznes. Mnie teraz kręcą silniki elektryczne nowej generacji.
A może ja bym zrobiła herbatę? Mamy melisę?
A nie, nie, nie. Herbatę w żadnym razie poproszę kawę. Espresso. I ja idę do syna. To gdzie to jest?
Tam.
Okej.
O, kawa.
Dziękuję.
Woda. Proszę.
Dziękuję, Michel.
Synek, bierzesz firmę czy nie?
Bo ja to bym raczej chyba wolał...
Bo ja to bym chyba raczej wolał. No.
Przepraszam, a może pan mi powie i jakoś pomogę?
Ja chcę, żeby prąd w fabryce był z wiatraków. I żeby było przedszkole dla dzieci pracowników. I żeby pracownicy mogli słuchać takiej muzyki, jakiej chcą. Krowy zresztą też. I żeby nasi ludzie jeździli raz na 2 lata do Chin. Żeby zobaczyli, jak chińskie dzieci piją nasze mleko. I żeby byli z tego dumni. I żeby mieli dłuższe urlopy i wyższe pensje. A krowy, żeby nie musiały w lato na noc wracać do swoich obór.
Maciuś. I to było tyle krzyku.
Załatwione. Jesteś królem mleka w proszku, a ja idę w ekosilniki.
No i pełna harmonia.
A pani kolczyki idealnie odwzorowują zasadę Ying Yang.
Tak?
Fascynujące.
Naprawdę? Kiedy moja córka mówi, że trampki to kapcie, to tak właśnie jest. Brak zaufania do dzieci powoduje, że dzieci nie mają zaufania do nas, dorosłych. Życzę więcej wiary w człowieka, dużego i małego i Santi, Santi, Santi. Pozdrawiam.
O, mamo, nie poznaję cię.
Bo poszłam na całość tak, jak mi mówiłaś. Powiesz co? Bo mamy są od tego, żeby zawsze wspierać swoje córeczki. I poproszę buziaka tu. I tu. I tu. I tu.